Jęczmień jary, odmiana Harris, wysiewany końcem marca w ilości 140 kg na hektar, co w przeliczeniu na sztuki daje około 300 sztuk na metr kwadratowy. Przed plonem była pszenica ozima, jesienią został wysiany po zbiorze pszenicy międzyplon złożony z facelii, słonecznika oraz owsa. Następnie został wywieziony obornik. Ziemia tutaj jest średnia z plus górki gliniaste. Wiosną talerzówka, następnie głębosz, następnie talerzówka i właśnie siew. Bez NPK nawozów w nawozie mineralnym przed siewem. Azot w formie RSM-u w jednej dawce 120 kg w czystym składniku, nie licząc wcześniej podanego obornika. Zabieg grzybowy oparty na tebukonazolu plus zabieg regulacyjny Cerone. Dosyć późno został on wykonany, ponieważ tak jak widzicie, jęczmień przez warunki pogodowe, jakie u nas panowały po zasiewach, bardzo nierówno wschodził. Te wschody były bardzo wydłużone w czasie, co zresztą teraz widać, i również takie będzie dojrzewanie. Na pewno bardzo nierówne, ale że no jakąś z upraw musimy kosić na końcu zbierać, więc prawdopodobnie będzie właśnie to jęczmień i nie planujemy tutaj chemicznego dosuszania. Przy okazji zwalczania skrzypionki na liściu flagowym pakiet Dr. Green Zboża plus AgroSorb. Odchwaszczanie, o ile dobrze pamiętam, jeszcze sprawdzę ewentualnie, żebym się pomylił, to wstawię w opisie filmu, ale Saracen plus Puma. No i to tyle. Czekamy również do zbiorów. Aha, na skrzypionkę bodajże zastosowany był dimetoat.